Wczoraj wpadłem na pomysł, że spróbuję złapać to zjawisko, które często widuję z mojego okna, gdy patrzę na góry. Czy mi się to dzisiaj uda, bo jest wcześnie rano, nie wiem. Ale warto spróbować. Jestem Ariel i witam Cię na kanale A-Team. Kiedy czasem rano wstaję i patrzę przez okno, to widzę, jak góry oplatają mgły, chmury, różnie na to się mówi. I w pewnym momencie, kiedy już słońce wstanie trochę, to pojawiają się takie mgły, które jak szal otulają góry. Chciałbym to zobaczyć. Czy mi się to uda? Nie wiem, no bo na pogodę raczej nie mam wpływu. Spróbuję. Nawet jeśli się nie uda, to przecież wiadomo, że czas nie będzie zmarnowany, bo jak widać jest zajebiście. <laughs> Co prawda jeszcze w lesie wiosna nie wstała. Jeszcze po tych żółtych liściach na, na ziemi widać, jakby była jesień. Nie, to film z wiosny, z kwietnia. <laughs> Ale już powoli budzi się do życia. Jeśli nawet nie uda się zobaczyć tego, co chcę zobaczyć, to na pewno, na pewno sobie dzisiaj wypiję kawę. No i zjem śniadanie w górach, ponieważ specjalnie rano nic nie jadłem.
Zazwyczaj jest tak, że nie planuję, gdzie pójdę, tylko planuję, skąd będę szedł, gdzie zostawiam auto. I w sumie to zaufałem dzisiaj moim nogom i zastanawiałem się, gdzie mnie dzisiaj poniosą. Jak na razie jeszcze przede mną mnóstwo schodów. Jestem gdzieś w połowie tej drogi. Myślę, że jestem gdzieś w połowie, żeby się nie okazało, że na samym początku, bo już trochę schodów minąłem. Kapkę się zmęczyłem. No wiadomo, osiemnaście lat to już dużo. <laughs> Razy trzy chyba. Nie, trzy to nie. Dwa. Prawie, lekko ponad. Zapowiada się, że będzie dzisiaj fajny widok. Ale co życie pokaże, tego nikt nie wie. Idę dalej.
Okazuje się, że za każdym kolejnym zakrętem jest coraz więcej schodów, drabinek. Uff. I sobie nagle przypominasz, że jeszcze dzisiaj nic nie jadłeś, ani nie piłeś, prócz wody. Jak tu wchodziłem, to w tle gołym okiem widziałem drobinki unoszącej się mgły. Jestem nad tą mgłą właśnie. Co prawda nic jeszcze nie widać, bo jeszcze jest zamglone, ale zostaję tutaj, robię kawę, jem śniadanie i jak to zacznie wszystko opadać, aż słońce mnie razi, to wtedy to będzie zaje- zajebisty widok. Warto było wstać rano. Czekajcie do końca. Może będzie ciekawie, a może nie. Nie wiem tego. Fajne jest to, że nie wieje, bo będzie można wodę ugotować bez żadnego zasłaniania. I nawet ciepło jest tu u góry. Nie wiem, czy to widać, ale powoli zaczyna się spektakl. Jak wszystko opada, więc będzie timelapse.
Udało się trafić super w dzień. Niesamowite to jest, jak to wygląda wszystko. Super, warto było dzisiaj rano wstać. Chmury już się rozeszły, ale warto było przyjechać, kiedy jeszcze było całkowicie zamglone. Do zobaczenia za tydzień. Trzymaj się, na razie.
Niesamowite. Jest dziesiąta rano, a ja już mam dla was nagrany film. Przespacerowałem się już kilka kilometrów. Pobyłem sam ze sobą. Popatrzyłem na ładne widoki. A dzień jeszcze przede mną długi. Teraz sobie idę, spaceruję po lesie. Oczywiście w tych samych górach. Przecież nie, nie teleportowałem się, nie? I to jest moment, kiedy wszystkie problemy znikają. Kiedy w głowie nie masz już nic. Bo po co ci cokolwiek w głowie, kiedy jesteś w takim miejscu jak to. Co prawda jeszcze wiosna nie nadeszła, ale już się zbliża. Nie ma jeszcze zielonych liści, ani kwiatów, które by zapowiadały właśnie tą wiosnę. Ale jest coś, co będzie zawsze. Są ptaki, które umilają czas. I w tym momencie, jak nie ma już żadnych problemów w głowie, to to jest stan, do którego powinien dążyć każdy człowiek.